Rozpocząłbym tą przygodę z górami od tego, że nie wszystkie jednostki zamieniłbym na górskie, tylko robił to stopniowo, początkowo pewnie postaramy się zamienić spokojne rozbiegania albo to jedno spokojne, dłuższe rozbieganie w tygodniu na trening górski. 300 metrów na 10 kilometrach to jest taki, powiedzmy, dolny próg, żeby uznać to za bieg górski i raczej szukałbym takich wartości, może 400 metrów na 10 kilometrach i to jest jeden czynnik, a drugim czynnikiem jest to, żeby to były szlaki łatwe technicznie. Większość osób, którym zależy na takim rozwoju sportowym, a nie doświadczaniu przygody, dosyć szybko zaczyna się orientować, ale ten proces jakby takiego tej samoświadomości, jaki będzie tempo, jaki będzie czas poruszania się po danym terenie, nigdy chyba nie osiąga się takiego stanu idealnego, bo no ja uważam się za osobę, która ma już dosyć duże doświadczenie w biegach górskich, ale też mam nadal z tym problem w pewnych okolicznościach.
Bieganie.pl.